Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj postawiłam sobie takie wyzwanie, że wybuduję coś, urządzę, ale nie będzie to zwykły domek ani mieszkanie, tylko zamek dla księżniczki. I słuchajcie, myślę, że to będzie bardzo trudne zadanie, dlatego że do umeblowania takiego zamku będę musiała wziąć meble, których normalnie pewnie nigdy bym do domku nie wzięła, więc mam nadzieję, że mi wyjdzie, że odcinek Wam się spodoba, zostawicie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, no i oczywiście również możecie zrobić swoje zamki, wysłać mi je na Instagramie i na TikToku, nazywam się tam Darlivka. No to co? Ruszamy z tym wyzwaniem i ja, i Wy mam nadzieję, że też się podejmiecie. No to naprawdę teraz już znikam, ale się boję, że mi nie wyjdzie. Dobra, więc zacznijmy sobie od małej łazienki zamkowej. No nie może być tutaj jakichś takich rzeczy, wiecie, no różowego prysznica czy coś. Na przykład to jest bardzo zamkowe moim zdaniem, ale też myślę, że mogę użyć spokojnie tego prysznica. Tego złotego, no nie, no bo złoto w zamku to chyba będzie pasowało, tylko że widzicie, ten prysznic powinien stać tutaj, a gdzie teraz umywalka i gdzie w ogóle jakieś inne rzeczy, więc chyba zostaniemy przy tej złotej wannie. No i teraz weźmy sobie też tą umywalkę taką w złocie, no bo inna tutaj raczej taka zamkowa to nie pasuje. No i teraz jakieś złote lustro do tego. Dobra, zobaczymy jak to wyjdzie. Totalnie nie wiem, co z tego wyjdzie. Totalnie. Teraz jakiś kibelek. W ogóle to dawno nic nie budowałam, znaczy nie urządzałam w sumie nic. Taka łazienka na złoto będzie królewska. No zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Chciałabym sobie też wziąć jakieś dodatki, coś takiego, ale myślę, że do królewskiej łazienki to tylko coś takiego pasuje, tylko może to mniejsze weźmiemy, albo tak, jedno takie tutaj, albo za wanną na przykład, tutaj postawić jakieś kwiaty czy coś. Albo nie, nie, właśnie tutaj jest nawet dobre miejsce na takie jakieś płyny, ręczniki, coś takiego. No powiedzcie, czy to już wygląda trochę jak zamkowe. Powiem Wam, że miałam przeogromny problem z wybraniem tutaj podłogi i ścian, ale myślę, że to wygląda naprawdę zamkowo, no bo w końcu tutaj nie mogę dać po prostu białych paneli i takich dodatków, które zazwyczaj brałam, dlatego to zadanie jest naprawdę mega, mega trudne. Tutaj chciałabym sobie położyć takie kwiaty. I może właśnie jeszcze coś łazienkowego, jakiś płyn do kąpieli królewski czy coś takiego, czy ja tutaj w ogóle coś takiego znajdę? No niestety nic mi tutaj na królewskie rzeczy nie pasuje, absolutnie nie, ale no będę musiała coś wymyślić. Dobra, położyłam tylko jeden ręcznik, tylko że no właśnie co z tym płynem do kąpieli, no bo ta księżniczka w końcu, która będzie tutaj mieszkała, fajnie by było, gdyby miała się czym umyć, no nie, ale no zupełnie nie wiem, co tutaj jej postawić, bo widzicie, że ta kolumna jest bardzo mała i to po prostu się no normalnie mi się nie mieści. Zobaczymy, jak będzie sobie to wyglądało, jeżeli postawię tutaj na jednej kolumnie ręcznik, na drugiej płyn i zrobimy taką piramidkę wokół tej wanny. Myślę, że nawet jest w porządku.
Tak mi się wydaje, słuchajcie. O, albo przestawię sobie to tu i już teraz wygląda naprawdę, naprawdę w porządku. Jako półki, bo ja zawsze robię sobie półeczkę nad lusterkiem, fajnie by było powiesić coś takiego, ale to nie zupełnie pasuje, więc chyba pójdziemy sobie jednak w to zwykłe złoto, żeby pasowało jednak do tej umywalki, do tego lusterka i będziemy powoli kończyć tą naszą łazienkę, ale chciałabym tutaj powiesić jeszcze coś w stylu jakiejś zasłony, jak to będzie wyglądało, jak teraz to zrobię tak. A, ta nie jest przezroczysta, okej, ale możemy to zrobić tak, dodamy też taką drugą, żeby to było takie, wiecie, królewskie bardzo i myślę, że teraz będzie wyglądało całkiem dobrze. Niestety nie mogę powiesić tej zasłony po drugiej stronie okna, ale położyłam sobie tam latarenkę, słuchajcie, i teraz muszę wykombinować jeszcze coś na tej półce nad lustrem i myślę, że będą to po prostu świeczki, bo one są... Ej, ale właśnie, może taki świecznik bardziej królewski postawię. Położyłam tam jednak szczotkę i kolejną latarnię i teraz kombinuję, jak tutaj sprytnie ukryć papier toaletowy, żeby on mi nie zniszczył tego zamkowego wnętrza, ale ja go nawet nie mogę złapać teraz, więc dobra, on sobie będzie tam ukryty za kibelkiem. Teraz spojrzę sobie jedynie na ostatnią rzecz, na przedostatnią, bo jeszcze oświetlenie. I tą przedostatnią rzeczą będzie dywan, słuchajcie. Taki, żeby mi tutaj pasował do tego wnętrza zamkowego. Ej, no naprawdę myślę, że to taka jest łazienka bardzo zamkowa, tak mi się wydaje przynajmniej. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Ja jeszcze sobie zobaczę, nie no, z tym to jest tak za dużo, jednak troszeczkę tą łazienkę uspokoimy tym i zapalamy sobie tutaj jakieś oświetlenie, dajemy jakąś lampę i uciekamy robić zamkową kuchnię. Myślę, że w takiej zamkowej łazience taka lampa by była bardzo, bardzo dobrze, no. Myślę, że w takiej zamkowej łazience taka lampa będzie ok, tylko że tutaj nie mogę sobie poszaleć, nie wiem, z 5 lampami w różnych takich konfiguracjach, że jedna wyżej, druga niżej, bo kiedyś po prostu takiego czegoś nie robili, więc zostawiam to tak i myślę, że ta łazienka jest naprawdę królewska. To teraz słuchajcie, przejdźmy sobie do kuchni i zobaczmy, co ja tutaj mogę dać królewskiego. Coś takiego starodawnego trochę. Nie wiem, mam tutaj problem, bo teoretycznie kuchnia, no księżniczki do kuchni nie wchodzą, tak? No i kuchnia powinna być jakaś taka starodawna, też kamienie czy coś w tym stylu zrobiona, albo nawet taka zamkowa i będę, no tak, to taką zrobię po prostu, to będzie zamkowa kuchnia, więc tutaj jakaś kucharka, gospodyni, domowa, służąca, nie wiem, kto tutaj będzie to wszystko obsługiwał, ale wtedy jak tak zrobię, to nie zmieści mi się lodówka i co teraz? Postanowiłam, że tutaj wyjątkowo kuchni nie zrobię, ale za to zrobimy sobie królewską jadalnię.
I no wiecie co, tak myślałam, tak myślałam, kombinowałam, ale tutaj będziemy musieli zrobić taki salon a la salę tronową, coś takiego bardzo eleganckiego. Tutaj na końcu będzie sypialnia, więc no kuchnia w tym domu księżniczki, powiedzmy, że ona jest gdzieś ukryta i tam naprawdę są te jej służące, służba i tak dalej, ale na razie skupmy się na tej jadalni. Tutaj będzie trzeba zrobić naprawdę elegancko wszystko, wiecie, jakieś świeczki, lampiony, coś takiego fajnego. Myślę, że też obrazy na ścianie, to żeby to fajnie wyglądało, jakieś kwiaty. Zaraz tutaj będzie super, zobaczycie. Pod ścianą stoją już kolumny, powiesiłam sobie też obrazy. Tutaj położyliśmy takie kwiaty, znaczy no w sumie wy ze mną położyliście, jak <laughs> oglądacie ten odcinek. I zobaczcie, że to naprawdę wygląda tak królewsko. Mi się to na serio z zamkiem kojarzy. Piszcie w komentarzach, czy jak na razie mi wychodzi, jak w ogóle, jak mi to wychodzi, co sądzicie, czy wyjdzie z tego prawdziwy zamek. No i teraz trzeba będzie tutaj troszeczkę ten stół udekorować jakimiś dekoracjami takimi bardzo, bardzo królewskimi. Zastanawiam się nad oświetleniem, co by tutaj nad tym stołem powiesić i myślę sobie, że albo te żaróweczki w takim starym stylu, no bo tutaj świeczki żadnej takiej jakby nie ma, a to w sumie wygląda takie na stare, więc chyba, że powielamy schemat z łazienki. Tak, to może nawet pasować taka lampa znowu tutaj, więc to mnie, ta ucieka, jesteś za nowoczesna, będzie złota lampa, a teraz biorę się do dekoracji moich kolumn. Przepraszam, że drugi raz biorę te same kwiaty, ale one mi wyglądają tutaj najbardziej królewsko w tym szklanym wazonie. I tutaj widziałam jeszcze taką dużą, trochę rozpuszczoną świecę i tą świecę też sobie postawimy właśnie na tych drugich kolumnach. I myślę, że to będzie wyglądało naprawdę, naprawdę fajnie. Dobra, bierzemy tą tutaj. No i słuchajcie, jadalnia byłaby skończona, ale jeszcze tak sobie myślę, że na tym stole pasowałoby postawić jakąś królewską zastawę, tylko co by tutaj pasowało? Postawiłam sobie dwa brązowe talerze i dwa złote kieliszki i ja to tak zostawię i słuchajcie, patrzę na tą część tego zamku i naprawdę mi się podoba. No to lecimy teraz do, myślę, że jednej z trudniejszej części tego naszego zamku, bo tutaj ma być sala tronowa, więc tutaj raczej telewizora nie zrobię. Zrobiliśmy sobie dwa fotele, słuchajcie, i teraz szukam bardzo, ale to bardzo królewskiego kwiata, którym jest oczywiście ulubioniak. I nie, no biedaku, ty tutaj chyba nie pasujesz, nie da rady, żeby go tutaj wcisnąć, to będzie pierwszy domek. Znaczy nie, no były takie domki bez ulubioniaka, ale no biedak naprawdę tutaj nie pasuje, chyba że wcisnę go tutaj koło tych tronów, żeby on był troszeczkę z przodu. Zaraz zobaczymy sobie, odwrócę tego też w tą stronę. No może, zobaczymy, może jednak będzie z ulubioniakiem.
Dodałam jeszcze kominek, słuchajcie, z tyłu, żeby to fajnie, jeszcze bardziej tak królewsko wyglądało. To sobie posunęłam do przodu te nasze dwa trony. Łops, tutaj mi coś lata. No i z tyłu chciałabym postawić jeszcze jakiś regał na jakieś książki, skarby królewskie, coś takiego, coś taką jakąś witrynę, komodę. Co by tutaj wziąć? Może coś takiego z tej strony i z drugiej strony też coś by się przydało. Z drugiej strony wzięłam sobie taką jakby, co to w ogóle jest? To jest jakaś, nie wiem, barek, coś w tym stylu, ale no zobaczcie, zaraz dodamy podłogi i tu będzie również bardzo królewsko. Ej, ale wiecie, że mi się to podoba coraz bardziej? Kolejny obraz tutaj wisieć musi, może tym razem coś takiego z czaszką, nie wiem dokładnie co to ma być. Tutaj jeszcze ten pingwin by mógł być, nie wiem czy to nie będzie przesada, ale nie wydaje mi się, żeby to była przesada. W końcu w zamku na pewno jest masa obrazów, różnych rzeźb i tak dalej. Właśnie jakieś rzeźby mogę sobie tutaj wziąć też, śmiało. Czy taka lampka na przykład stanęłaby mi tutaj na tej komodzie mojej? Super, świetnie, właśnie o to mi chodziło. I teraz nad tronami myślę, że tutaj śmiało mogę powiesić sobie dwie złote lampy. No i teraz poszukajmy sobie czegoś starodawnego, takiego naprawdę XX lat temu, co bym mogła tutaj położyć na tej mojej komodzie. I tak, na pewno książki z jakimiś brązowo-złotymi okładkami, żeby to pasowało mi do ogółu tutaj. Ta sala tronowa moja jakaś królewska będzie chyba w takich kolorach brązowych, bo jakoś to samo wyszło. I tutaj jeszcze na końcu jedną taką książeczkę postawimy. No i to nie wszystko, bo tutaj tak, złote jabłuszko sobie kładziemy, pióro do pisania sobie kładziemy, słuchajcie, i wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Tutaj chciałam to postawić na kominku, da się, też fajnie to wyszło. I nie wiem, czy te czaszki nie byłyby przesadą, jakbym właśnie położyła na kominku po dwóch stronach. Ta czaszka w sumie wygląda tak samo, identycznie jak z tego obrazu. I tą też bym tutaj mogła położyć. Nie wiem, ten król może straszny jakiś czy coś, więc może tak być. No nie wiem, czy to, nie wiem, czy to nie przesada z tymi czaszkami. Piszcie w komentarzach, bo już sama nie wiem. Czy te czaszki, taki wiecie, postrach, żeby nie zadzierać z tym królem czy coś, nie mam pojęcia. Ciągle się nad tym zastanawiam, być może to usunę jeszcze, ale szukam sobie ostatniej rzeczy na tą dolną półeczkę. No i tutaj mam mały problem. Nie, te czaszki to nie, chociaż tą czaszkę mogę tutaj jedną położyć, tą usuniemy, zostawimy tą rzeźbę, bo to naprawdę wyglądało tak, jakby ktoś miał tutaj przychodzić i zaraz by go mieli do lochu wtrącić czy gdzieś tam. No i teraz będziemy sobie walczyć z podłogą zamkową kolejną, jakąś kamienistą, szarą albo ciemną. Zobaczymy. Ta nawet pasuje. Tutaj mamy po prostu wszystkie podłogi kamieniste wykorzystam w tym domku. Słuchajcie, to jest dla mnie naprawdę nietypowa sytuacja, bo dobrze wiecie, jak ja zawsze domki robiłam i te moje domki są raczej takie stonowane, wszystko pięknie, elegancko, ładnie, nowocześnie, a tutaj naprawdę mam mega trudne zadanie, ale czego się nie robi dla moich kochanych widzów. Słuchajcie, nie wiem, ej, no fajnie się to zlało i to wygląda naprawdę zamkowo.
Myślę, że jakiś królewski dywan tutaj obowiązkowo. Niestety czerwonego nie ma. Co tutaj mamy? Czerwone jabłko, nie, to by zepsuło w ogóle całą koncepcję. Ale coś takiego jakby im zrobić tutaj, wiecie, jeden na drugi nawet bym nałożyła. I wtedy może się zrobi ten czerwony dywan. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No jest czerwony dywan, nie mówcie, że nie ma. Jeszcze jeden sobie dodamy tutaj na samym końcu. O, w ten sposób. Dobra, jest ok. Słuchajcie, naprawdę to dobrze wygląda. Nie spodziewałam się, że mi taki piękny pałac wyjdzie. Normalnie jestem z siebie dumna. No i teraz na koniec, moi kochani widzowie, sypialnia naszej księżniczki. W ogóle już mi się tutaj rodzi jakiś pomysł na film w głowie o jakiejś księżniczce. Nie wiem, czy to wyjdzie, nie wiem, czy w ogóle chcecie go zobaczyć, więc wiecie, piszcie w komentarzach, ja zawsze Was słucham, waszych próśb, zapisuję sobie wasze pomysły, żeby potem robić Wam niespodzianki. Uwielbiam, jak potem mi ktoś pisze, ej, ja to wymyśliłam, to był mój pomysł, dziękuję, że to nagrałaś w ogóle. Dobra. Więc lecimy do tej sypialni i to jest najbardziej królewskie łóżko, które widzę, no bo tak mi się wydaje, tutaj było to jeszcze zielone z baldachimem, ale ono już jest takie bardziej w stylu nowoczesnym, więc nie, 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 to chyba odpada. No, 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 to zostaje. Bierzemy sobie też jakąś toaletkę i szafę, jak to na księżniczkę przystało, tylko czy będę tutaj miała jakąś brązową toaletkę. Widziałam tam jakąś czarną, ale w sumie zawsze toaletkę to ja jej mogę zrobić, więc bez stresu. Tutaj jakąś, o, ta witryna nawet pasuje. Nawet pasuje, słuchajcie. No ale witryny jednak się nie zdecydowałam na witrynę, bo tutaj muszę sobie przesunąć łóżko, a na tej komodzie sobie zrobimy właśnie toaletkę, bo niestety inaczej by mi się to wszystko nie pomieściło. I pamiętajcie, że ja czekam ciągle na wasze komentarze, jak wam się podoba ten mój zamek, czy wyszło w ogóle, ale powiem wam, że chyba wyszło, chyba jest okej. O, to lustro bardzo pasuje na takie księżniczkowe klimaty. I teraz jeszcze jakieś tutaj dodatki, podłoga i tak dalej. Dobra, powieśmy sobie naszą złotą lampę, bo ona będzie wszędzie. Ona jest chyba najbardziej zamkowa. Możecie pisać, które lampy wy byście wybrali tutaj do takiego pałacu, ale myślę, że to jest najbardziej takie zamkowe. Tutaj obok powiesimy jej taką małą lampeczkę jeszcze, więc tą jedną mogę usunąć i jedna niech sobie tylko wisi nad łóżkiem. Ulubioniaka już wciskać tutaj nie będę, ale chciałabym, żeby tutaj stał jakiś kwiat, na przykład taki w rogu i przy tym sobie zostaniemy. Teraz lecimy sobie do łazienki, żeby wziąć jakieś kosmetyczne dodatki, które będą no pasowały do księżniczki, jakby nie patrzeć. Szczotka i to na przykład myślę, że będzie pasowało. Te perfumy czy coś tam, co to jest, niech sobie tutaj stoją. No nie nawalę jej też kosmetyków, no bo wiadomo, że w tamtych czasach to tak nie było, no nie było tych kosmetyków ani nic, więc teraz biorę się za podłogi i tutaj, Boże, tu wszystkie kolory, tego chyba jeszcze tylko nie było, ale nie, tutaj zrobimy troszeczkę inaczej. W sypialni, sypialnia taka księżniczki kojarzy mi się z drewnianą podłogą, nie wiem dlaczego, a ściany, co by tutaj zrobić jej na tych ścianach? Te białe cegły nawet fajnie wyglądają, ale jak już wszystko w takim ciemnym brązie, To może jeszcze jednak zostać przy tym brązie. Fajnie to wygląda z tymi różnymi cegłami i tak dalej, ale chciałabym, żeby ten zamek był przede wszystkim spójny, dlatego ja sobie tutaj wybieram tą tapetę. Nie do końca mi to pasuje, ale tak mi się wydaje, że tak będzie najlepiej. I tutaj znowu sobie zasłonimy troszeczkę okna, żeby to fajnie wyglądało, tylko teraz tak, mam nadzieję, że to się zwinie. O, jest, do takiego stopnia właśnie, że odsłoni mi to lustro i będę mogła sobie tutaj lustro i okno, o, bo tak troszeczkę było zasłonięte. I teraz jeszcze chciałabym tutaj postawić jakiś fotel, królewski oczywiście. Tylko, o, to jest takie królewskie, zawsze to było, no ekstra to wygląda. Słuchajcie, po prostu ja myślałam, że nie dam rady, a tutaj wyszło tak elegancko, że tutaj obowiązkowo trzeba jakąś historię zrobić w tym zamku. Ulubioniak musi być, no jeżeli księżniczka tutaj, to ona zna się na najlepszych kwiatach, więc no ona musi mieć ulubioniaka, słuchajcie, no. Coś trzeba by jej jeszcze tutaj powiesić nad tą toaletką i myślę, że to by było spoko, ta girlanda. Nie wiem dlaczego, nie wiem skąd mi się to wzięło w ogóle, ale teraz to bym chciała lusterko przesunąć, a to mi się przesuwa. O, dobra, troszeczkę do góry, ale tutaj remont zrobię, wszystko mi się powywijało, ale jest ok. Sytuacja opanowana i co ja chciałam wziąć, bo widzicie, ja tak do Was gadam, gadam, a Wy potem mi piszecie, ej, ty nie wiesz, co ty gadasz w ogóle. Jak ja gadam tyle, że ja zapominam, co mówiłam po prostu sekundę temu. Myślę, że tutaj taki obraz z motylkiem będzie w porządku, to z tego chyba zrezygnuję jednak, bo to tak było, no nie pasowało to chyba. No i jeszcze dywan i słuchajcie, chyba jest skończone. I teraz tak, opcja pierwsza ta, ale to absolutnie tutaj mi nie pasowało, bo się gryzło, więc opcja druga najlepsza, biały dywan i słuchajcie, moja księżniczka, której jeszcze tutaj nie ma. Nie ma, nie ma, no nie mam tutaj kogo wziąć. Tutaj możecie popatrzeć na chwilę, bo tutaj jest mały spoiler tego, co będzie już niedługo, ale ja już to wyłączyłam. Ja będę księżniczką w tym zamku. Zobaczcie, ta jadalnia jest mega fajna, łazienka też wyszła naprawdę super. No ten pokój tutaj, ten królewski, jakiś tronowy i sypialnia też myślę, że jest bardzo spoko, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawicie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja już się z Wami żegnam, czekam na Wasze opinie w komentarzach i do następnego, kochani, pa!